Witam bardzo serdecznie. Dziś mam zaszczyt pokomentować dla Was siódmą edycję organizowanego przez nasz team House of Lebioda turnieju Kroniki Gwinta pod tytułem Zabójcy Potworów. Także zobaczymy, jak poradzą sobie tutaj nasi finaliści, czyli Bredko oraz Rybikao. Ok, a zanim przejdziemy to oczywiście do meczyku, no to na początku pokażę Wam tutaj talię, którym będą dysponować obydwaj zawodnicy. I na początku deki Rybikao, gdzie oczywiście on tu gra sobie Blaskiem Chwały, czyli tu głównym kombą tego deku jest Esik połączony z Jutą i oczywiście tak samo tutaj z liderem, gdzie to wszystko potrafi tu fenomenalnie sobie oczywiście działać i robić fajną synergię i naprawdę, naprawdę fajne punkty. Oczywiście tu też mamy Korel, mamy Birnę, pod jakieś odrzucajki, poskracanie się to oczywiście z deku, żeby mieć pewność, że ten Eśik oczywiście tak samo na przykład też Harald, że po prostu te karty sobie tutaj dobierzemy. Tutaj też mamy harcowników, mamy Morgwarka, też mam tutaj jeden egzemplarz Skalda. Trochę tych kart Race tutaj mamy, bo mamy zamaszysty cios raz, mamy oszałamiające uderzenie, mamy mówcę klanu, znaczy wojnę klanu i mamy tutaj oczywiście krwawego orła, który działa naprawdę bardzo fajnie i jest kartą Echo, czyli możemy zagrać tą kartę sobie tutaj dwa razy. Więc to wszystko bardzo fajnie sobie oczywiście działa. I drugi deczek, którym tu dysponuje Rybikao, no to jest Dar Natury, czyli tu mamy driady, witalność, w połączeniu oczywiście z fenomenalną Eithne, na trzeciej przemianie robi naprawdę, naprawdę bardzo fajne punkty, fajne value, bo posiada tą zasłonę i symbiozę. Więc naprawdę wszystko fajnie tutaj może sobie działać. Mamy Wielki Dąb jako fajny removal, albo też jako fajne, za fajne punkty tu też Wielki Dąb może się wzmocnić ewentualnie, gdyby też jakoś nie było fajnego tiku, w który tutaj mógłby sobie Rybikao uderzyć. Mamy Eliasa. Tutaj fajna karta, która też potrafi sobie jakoś zniszczyć jakąś naprawdę obitą, na przykład powiedzmy, że mamy Ciarana obitego do jednego punktu i wtedy ten Elias robi naprawdę fajne value, bo tą jednostkę naszą obitą niszczy i w jej miejsce tworzy sobie dwóch elf czatowników, więc może tutaj wejść za 12 punktów, no ewentualnie maksymalnie za 11 punktów tak naprawdę, bo coś musimy to po prostu właśnie sobie zniszczyć. Rada Instynkgrima jako wyciągarka, Zew Lasu jako wyciągarka odrodzenia natury, to jest oczywiście karta Echo, którą zagramy sobie dwa razy, przez co później oczywiście Harald Gord zyskuje wzmocnienie o każdą zagraną przez tutaj Rybikao kartę specjalną, więc im więcej kart specjalnych to po prostu sobie Rybikao użyje, to tym będzie potężniejszy jego Harald Gord. Więc to wszystko fajnie sobie działa. Hamadriada, która robi bardzo fajne punkty na witalności, dzięki temu tutaj też, przez co tutaj też oczywiście znalazły się dwa razy Troska Driad, którą możemy sobie zagrać, na przykład z naszej Fałwy, która tutaj wyciąga tą kartę natury. Też są tutaj te ładunki, które dają tą witalność. I tutaj oczywiście też z obrońcy puszczy ewentualnie można sobie zagrać też taką właśnie troskę driad, chociaż częściej to jest właśnie grana lekcja przyrody pod zbijanie jakichś silników.
I deczek ostatni, deczek zbanowany tutaj ze strony Bredko, którym dysponował Rybikao, to natchniony zapał, maszyny i oczywiście jest scenariusz, też Kaganiec Vigo tutaj się znalazł, który też może być dość problematyczny, zabierając jakąś naprawdę fajną tutaj jednostkę do 6 punktów siły. Sirocco, żeby zniszczyć przeciwnikowi oczywiście jego scenariusz, lub też naprawdę jakąś wysoko nabustowaną kartę. Desant morski, no fenomenalna karta na kapę, która po prostu wyciąga nam dowolną jednostkę Królestw Północy do werbunku 9 i za każdy jakby ten mniej punkt werbunku wzmacnia się tą jednostkę o 1, więc naprawdę to fajne punkty to robi. Mistrz oblężeń, oczywiście, żeby troszkę też z tego deczku się tu skrócić. Wiewiórka, przez co możemy przeciwnikowi troszkę namieszać i na przykład wygnać jego, powiedzmy, desant morski albo jakąś inną kartę echo. Więc tu też wszystko może fajnie sobie działać. Też mamy Margaritkę pod jakieś blokowanie, a dalej, która może stworzyć kolejny egzemplarz jakiejś tutaj oczywiście karty machin. Przez co też potem będzie mocniejsze bombardowanie. Jest Sheila, która obija tutaj jakąś wrogą jednostkę. Może wejść maksymalnie za 8 punktów, zazwyczaj wchodzi za te 6, bo potem ewentualnie ona zostaje zablokowana albo zbita. Aczkolwiek no oczywiście nie zawsze tak się działa. Posiłki, które tworzą kolejny właśnie tu jeszcze jakby egzemplarz kolejnej machiny oblężniczej. Przez co to oczywiście daje nam tutaj też to jakąś większe bezpieczeństwo, gdybyśmy nie dobrali większej ilości tych balist, czy też innych maszyn. Więc co, myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o deczki tutaj Rybikao, więc przejdźmy teraz sobie do deczków Bredko. I to mamy tak, mamy trans bitewny, czyli głównie alchemia w połączeniu z mamy takim Selwundem, gdzie jest Knut, gdzie jest Sigvald. I też tutaj w tym deku znalazł się Geralt Igni, który też naprawdę fajne wali oczywiście tutaj może sobie wykręcić, bo może zniszczyć naprawdę jakąś wysoko nabustowaną kartę albo karty, zależy jak przeciwnika tutaj będzie wszystko wyglądało sobie. Jest Hajdawer, jest Płotka, przez co też tutaj jeszcze bardziej się skracamy, bo te karty nam wylatują, przez co oczywiście potem mamy jeszcze większe szanse, że dobierzemy scenariusz i najpotrzebniejsze tutaj nam karty. I to też oczywiście są harcownicy, oczywiście tak samo jest Morkvarg, jest Koral i jest Birna, żeby tutaj jeszcze jak najmocniej ten deczek właśnie sobie skracać. Król Posłaniec, który też skraca ten deczek, bo gdy posiadamy ten jeden egzemplarz na ręce, drugi mamy w talii i posiadamy jakąkolwiek kartę alchemii na naszej ręce, no to wtedy też ten Król Posłaniec wyskakuje nam z talii do naszego rzędu obok tej karty, więc też naprawdę fajna kolejna wyciągarka. I kolejny deczek, to tutaj mamy krasnoludy. No to jest taka stricte metowa talia, którą też możemy zobaczyć nawet teraz w obecnej mecie. Tylko że tutaj też jest taka mała zmiana, że tu też znalazła się Płotka i Hajdawer.
Przez co oczywiście tutaj też mamy kolejne jakby skracanie tego deku, przez co tutaj też sobie dobieramy najpotrzebniejsze później karty. Więc teraz możecie zobaczyć sobie na podstawie tych dwóch talii, jak ważne w Gwincie jest właśnie skracanie tej talii, przez co dobieramy sobie właśnie najpotrzebniejsze karty, no nie? Tak samo to właśnie Nowigardzką Sprawiedliwość, która wyciąga nam zazwyczaj tutaj oczywiście chów mahakamski, przez co znów skracamy sobie deczek i tutaj też fajnie to wszystko potem sobie działa. To jest Zoltan, który też ma wytrzymałość i daje nam 4 punkty carryoveru. Brower, no fenomenalna karta, która po prostu wzmacnia wszystkie krasnoludy w rzędzie. Munro fenomenalnie tutaj działa na przykład z Zoltanem i tak samo z kompanią Zoltana lub też właśnie z krasnoludzkim wozem bojowym, gdzie po prostu przemienia awanturników, straceńców, którzy potem zadają wrogiej losowej jednostce 1 punkt obrażeń, więc to naprawdę fajne value może sobie zrobić. I ostatni deczek, deczek zbanowany i o dziwo też jest to KP i natchniony zapał, też tutaj oczywiście pod scenariusz, pod oblężenie. Tylko troszkę inny, bo oczywiście tam był kagańc, tu kagańca nie ma, a Dalia też się również znalazła i w tym deku. Tylko teraz tak, to są takie dwa wyjątki, tutaj mamy króla Belohuna i mamy Huberta Rejka. Gdzie oczywiście Hubert to też jest kolejne wyskracanie się z naszej talii, bo oczywiście użyjemy sobie rozkaz dziesięciokrotnie, no to wtedy ten Hubert wyskakuje nam do dalekiego zasięgu. I to warto pamiętać właśnie, żeby tutaj jedno miejsce w tym boardzie na dalekim zasięgu mieć zawsze to puste, żeby właśnie ten Hubert miał gdzie wyskoczyć. Oczywiście mistrz oblężeń też się tutaj znalazł, żeby jeszcze właśnie ten deck sobie skrócić. Są też posiłki, tak samo jak było w przypadku właśnie Rybikao, żeby ewentualnie tutaj właśnie stworzyć sobie jakąś machinę, przez co, żeby mieć tą właśnie pewność, że odpali nam się kompletnie tutaj scenariusz. Natalis, który wyciąga nam desant morski lub właśnie jakieś inne działania wojenne, czy to jakieś bombardowanie, czy jakiś kołowrót, który zmniejsza nam odnowienie i wzmacnia jednostkę o 5, rydwan bojowy, który też przenosi jednostkę drugiego rzędu, więc na przykład taki trebusz, który powstanie tutaj z oblężenia, nie może już jakby zadawać obrażeń, więc też to fajnie działa. No więc co, myślę, że to tyle, jeśli chodzi o omówienie tych dwóch talii tych dwóch zawodników, więc zapraszam do oglądania meczu. Więc zobaczymy, jakie deczki sobie wybiorą. Oczywiście deczki widzieliście sobie tutaj właśnie gdzieś przed chwilą. Ok, i mamy na początku blask chwały, ok, na krasnoludki. No i dobra, to oczywiście są typowe blask chwały na tamten czas. Czyli tutaj oczywiście Ejsik, jakiś Morgwar, jakieś odrzucanie z Jutą oczywiście, znaczy z Jutą oczywiście, która jest potęgana pod Ejsta, odrzucanie oczywiście z Birną i z Koral. A tam są właśnie tutaj typowe krasnoludki, tylko tutaj wzbogacone na przykład o takie karty jak Płotka, czy też właśnie Hajdawer, który to przed chwilą sobie Bredko oczywiście schowa z powrotem do talii, bo to nie jest karta, którą tutaj chcemy mieć na ręce oczywiście.
Okej, tutaj akurat u Rybikao jest całkiem spoko odrzucajka, bo oczywiście ma koral na ręce, co oczywiście to z późniejszą maską Uroborosa będzie sobie fajnie działało. Zaczyna sobie tutaj Bredko, znaczy Rybikao od najeźdźców, bo potem sobie tu fajnie też buduje cmentarz. A tutaj Bredko zaczyna sobie z wielkiego wozu krasnoludzkiego. Oczywiście tutaj tworzy sobie dwóch awanturników, a tutaj później oczywiście też tym krasnoludzkim wozem bojowym będzie chciał dawać sobie tu pancerz.
Oj, powitany. Żelazem i ogniem.
Czy to właśnie pod tutaj awanturników, ale widzę, że na razie u niego na ręce Munro nie ma, więc tutaj na razie w pierwszej rundzie na pewno Munro nie poleci. Kompania Zoltana jest na ręce, więc tutaj na pewno będzie właśnie grany Munro w późniejszym etapie, ewentualnie też właśnie z Zakrętu Królewskiego, gdy go tutaj Bredko sobie nie dobierze. Więc myślę, że ten krasnoludzki wóz bojowy na razie może być wykorzystany bardziej tutaj pod jakiegoś hawierza, żeby go utrzymać troszkę dłużej, albo pod krasnoludzkiego harcownika, żeby on tutaj też zrobił fajne value i dwa razy za te 3 punkty spróbował uderzyć, aczkolwiek może być to dość ciężkie.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Zależy tutaj też, jak trafi Birna, no nie?
Mogę dla ciebie zrobić znacznie więcej.
Zależy, jak trafi Birna. Czy Birna, oczywiście Koral, przepraszam najmocniej, oczywiście Koral. Okej, i raz uderzyła i teraz ponowne. I co, harcownik poleci? Tak.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież.
Okej, proszę bardzo. Więc imo to jest najlepsze trafienie z Koral, jakie tutaj Rybikao mógł sobie wymarzyć, bo zbił tego krasnoluda. Okej, tutaj Bredko gra nowigarską i pewnie tu będzie chciał wyciągnąć sobie oczywiście chów mahakamski. Otóż to.
Teraz to się prawilnie wkurwiłem.
Dokładnie tak się dzieje. Oczywiście płotka też wyleciała, bo to była karta złota. I pytanie, czy jeszcze Hajdawer się pojawi? Nie, na razie nie ma Hajdawera.
Mówisz do królowej Skellige.
Okej, Juta to jest na pewno karta, której tutaj Rybikao nie chce odrzucać. Ona jest właśnie tu głównie potrzebna na późniejszego Ace'a, w połączeniu oczywiście z liderem. Okej, tutaj ładne punkty też oczywiście generuje. Nie zwróciłem dokładnie uwagi, co to odrzucił. Aha, odrzucił sobie Skelligijskiego i łowcę, dobra. No, teoretycznie to były najgorsze tu karty, które mógł odrzucić. Ewentualnie tutaj jeszcze pokusić się o Skalda, ale Skald właśnie tutaj później będzie jeszcze przygotowany na jednego harcownika. Więc jak najbardziej to też zrozumiała decyzja, bo tym harcownikiem jak się zaciążymy, no to będzie nieprzyjemnie, a ten oczywiście tutaj nasz Skald ewentualnie jakąś kartę, której nie potrzebuje, jakąś brąza może wyrzucić i dobierzemy sobie jakąś kartę, więc teoretycznie też to może być nam tutaj na lepsze, no nie?
Podziemia jest
Okej, tu grany Hawierz u Bredko, jest też piesek wyskoczył.
A niech cię Myrchok pochłonie!
Okej, tutaj łowca, tutaj oczywiście Rybikao ma to przebicie, dość solidne, co to 9 punktów Więc tutaj jakoś nie musi na razie tego tempa forsować. Tutaj myślę, że u Bredko poleci właśnie. Okej, jest na razie Paul, okej. Myślę, ale okej, no Paul tutaj pod przenoszenie bardzo fajnie też oczywiście sobie zadziałał. I teraz tak, czy tu chcę użyć... Okej, użył sobie tutaj oczywiście rozkaz z krasnoludzkiego wozu. Na razie jeszcze Hawierz te 2 punkty tutaj ma, znaczy 4 punkty oczywiście ma więcej, bo tu ja wzmocnię krasnoluda to za 4 punkty. Okej, tutaj poleciał drugi na Jestan Crate. Tak jak mówię, to później będzie fajnie w połączeniu właśnie z Haraldem, bo tutaj też ten weteran działa oczywiście na cmentarzu, więc w trzeciej rundzie tutaj już 6 punktów będą mieć na sobie ci najeźdźcy, więc wtedy wchodzą już za 8 punktów, więc oczywiście by to wszystko to miało fajnie ręce i nogi, wszystko sobie by to wtedy działało. Teraz tak, ok, jest ten Zoltan, spodziewałem się tego z tego zagrania to faktycznie. I oczywiście tutaj teraz powinien polecieć ten Javier, żeby to przebicie było. I czy on go teraz użyje? Powinien go użyć, żeby tutaj było po prostu to przebicie już. Bo teraz to Rybikao teoretycznie... O właśnie. Dobra. I mamy tutaj to fajne w tym momencie. Ok, i jest pas. Dobra decyzja ze strony Rybikao o pasie, bo przeciwnik tutaj jeszcze nie wiedział o tym Rybikao, że jego przeciwnik tu dysponuje oczywiście mahakamskim traperem, który tutaj wszedłby naprawdę za naprawdę bardzo, bardzo fajne punkty. Aczkolwiek muszę tego spodziewać, patrząc też tutaj na to, jak boostował tutaj ten pancerz na tym Zoltanie, więc raczej tutaj mógł się tego właśnie faktycznie Rybikao spodziewać. Ok, oczywiście Juta do talii, jest Morg, Morg jest akurat bardzo tutaj fajną kartą. Ok, tutaj Hawierz poleciał. Jest Munro, uuu, naprawdę jest Zoltan, jest Munro, jest Brower, jest Kompania i jest Dekret. Myślę, że tutaj będzie chciał Bredko iść na 2-0 w tym spotkaniu. Dlatego no nie zdziwiłbym się, jakbyśmy tutaj zobaczyli teraz właśnie z jego strony bleedowanie. Bo naprawdę rękę ma fenomenalną, to naprawdę wszystkie karty, które tutaj potrzebuje, to ma. No ewentualnie tutaj może ten mahakamski traper, ale w połączeniu z liderem, gdzie oczywiście ten pancerz może zostać zrzucony tutaj na straceńców, później pod to właśnie mahakamski traper, jest ok, naprawdę jest ok. Oczywiście tutaj nie sądzę, żeby Brower wytrzymał jakąś dużą ilość tutaj oczywiście pozostania na bordzie, bo tutaj właśnie Rybikao ma i Morkwa, i Morkwarka, i ma tak samo tutaj Diengę pod blokowanie, i też samo tutaj jeszcze ma oszałamiającą Rejzę, więc tutaj też Rybikao ma czym grać, nie oszukujmy się, tutaj też oczywiście Rybikao ma czym grać. Fajnie teraz rzucę ten totem, bo teraz jak poleciałby sobie tutaj oczywiście Munro, to mógłby tutaj trafić sobie po jednym punkcie w tych bękartów i wszystko by to fajnie działało. Ale okej, na razie tutaj widzę, że Bredko wzmacnia sobie tutaj rzut, więc poświęca na razie sobie tutaj Browera. Troszkę jest to nie do końca może najlepsze. Ewentualnie chyba, że to nie chce to grać do końca sobie na 2-0. Bo zobaczcie, że teraz tutaj te krasnoludy zostaną wszystkie wzmocnione i teraz gdyby chciał tutaj zamienić sobie awanturników, no to troszkę nie jest do końca to optymalne.
Ale okej, bardzo fajny Morkvarg, bo oczywiście tutaj teraz przez to Bredko stracił pancerz na browerze, przez to teraz też nie ma jak tutaj brower wzmacniać krasnoludów. I więc jednak w takim razie leci teraz ten Munro. Okej, więc jednak Munro sobie poleciał. Okej. Oczywiście punkty bardzo, bardzo fajnie tutaj sobie generuje. Okej, jest Harald, jest najeźdźców. Oczywiście w trzeciej rundzie byłoby to wszystko fajniej tutaj wyglądało. Czy połączenie Haralda, czy połączenie tutaj najeźdźców. Ale okej, tutaj też nie do końca miał tutaj Rybikao w tym momencie czym zagrać, więc tutaj ten Harald już musiał zostać z jego strony oczywiście poświęcony. I teraz, okej, jest Berkles, który oczywiście tutaj da ten pancerz. Da ten pancerz, przez co oczywiście Brower teraz również tutaj zadziała. I teraz pytanie. No tutaj ewentualnie Denis albo też Zoltan. Tutaj też naprawdę Zoltan byłby bardzo fajną kartą, bo to naprawdę tych krasnoludów mamy już 3, 6, 7, więc ten Zoltan zrobiłby tutaj 11 punktów, więc to już naprawdę też jest bardzo fajne value i obawiam się, że tego Rybikao nie ma jak nadrobić punktowo w tym momencie. Jak teraz jeszcze poleciałby tutaj Zoltan, to wtedy na pewno tego Rybikao nie ma jak nadrobić punktowo i obawiam się, że tutaj raczej nie uda mu się tego wygrać, więc raczej będzie łatwe 2-0 dla Bredko. Oczywiście nie chciałbym go za wcześnie tutaj skreślać jeszcze, ale tak mi się wydaje. Patrząc tutaj też na to, że nie ma na ręce Ace'a, więc no jest ciężko.
No, dobra robota.
Naprawdę jest dla niego tutaj ciężko teraz wyjść z tego meczyku obronną ręką. Mahakamski Trapper, no on jest dość słaby tutaj oczywiście, bo tylko tutaj 2 punkty pancerza miał Munro na sobie, nic więcej.
Nie ugnę karku przed taką szumowiną.
Okej, tutaj zbił ten pancerz. A czy tutaj pancerza chyba nawet już na tych straceńcach nie było? No nie było, bo wszyscy mieli to po 6 punktów siły, więc my bad, to oczywiście pancerza już na tym nie było. Teraz poleciałby najprawdopodobniej moim zdaniem Zoltan. Zobaczymy, czy teraz Bredko też na takiej tutaj się decyduje. A jednak nie, jednak jest Straż Mahakamska, okej. To też nie jest najgorsze rozwiązanie, aczkolwiek właśnie wydaje mi się, że tutaj bardzo fatalne dobrania, bardzo fatalne dobrania i w tym momencie tutaj już Rybikao wie, że nie ma jak tego nadrobić punktowo. W tym momencie Rybikao już wie, że tego punktowo nie ma jak nadrobić, więc to, proszę Państwa, mamy 1-0 dla Bredko.
Więc no dość szybki i dość jednostronny ten meczyk, ale no troszkę tutaj ręka dopisała jednemu zawodnikowi, drugiemu właśnie nie do końca, nie do końca. W szczególności to właśnie tu brakło tego Ace'a, no nie? W szczególności brakowało tu tego Ace'a. Okej, i mamy drugi meczyk w tym oto tu właśnie spotkaniu dwóch finalistów. I tak, Rybikao dalej postanowił, że będzie grał tutaj Balaskiem Chwały, a Bredko tym razem postawił sobie na swoją alchemię. Tutaj też oczywiście jest Highdaver. U Bredko jest też właśnie Płotka. I ogólnie typowa alchemia, tylko że właśnie tutaj też znajduje się Igni. I to Igni może zaboleć tutaj Rybikao, ale myślę, że też nie jakoś bardzo, bo tutaj oczywiście ta Juta za 12 punktów i ona to powinna być najsilniejszą jednostką. No ale oczywiście, no lepiej te 12 punktów mieć, jak go nie mieć, oczywiście. Okej, na razie kruki, bardzo fajnie. Dobra, Rybikao na razie zacznę łowcą. Też u Rybikao ręka jest no fatalna, nie oszukujmy się, bo ma dwa razy harcowników i ma raz morgwarka i nie ma czym tego odrzucić, więc no troszkę obawiam się też o ten drugi meczyk w takim razie, że tutaj Bredko no na razie też ma delikatną przewagę na starcie, ale teraz jak zauważyłem dopiero w tym momencie, za co też troszkę przepraszam, ale też jest ta sama sytuacja w sumie u Bredko. Też ma dwa razy harcowników i raz morgwarka, tylko że on ma właśnie tu przewagę taktyczną w postaci tej maski Uroborosa, która tutaj potrafi, znaczy która odrzuci mu na pewno jednego harcownika albo jednego morgwarka i wtedy może dobierze sobie właśnie tutaj jakąś właśnie Birnę, ale zobaczymy, czy tak się tutaj stanie. Na razie grany myszowór, ok, złocistą pianę i jest koral. Więc naprawdę, naprawdę bardzo fajne dobranie tutaj, jeśli chodzi o Bredko. I teraz koral, która może odrzucić sobie kolejnego harcownika i w tym momencie właśnie jest już widoczna tutaj przewaga. Nie tylko punktowa, tylko głównie tutaj chodzi mi o karty na ręce, bo no tutaj Rybikao nie ma jak sobie odrzucić tych harcowników i morgwarka w pierwszej tutaj jakby rundzie. Przez co no właśnie tu może mieć na samym starcie gigantyczne już problemy. Tutaj oczywiście u Bredko też jest grany knucik, który też fajne value tu potrafi sobie oczywiście zrobić. Bo zauważmy, że tutaj mamy Mardromę zagrywaną tutaj, tutaj i tutaj i ten knut okrutny oczywiście zadając tę połowę obrażeń sojuszniczej jednostce i potem wrogiej, naprawdę tu spore value też
To może być nawet zabawne.
Nie ma to jak porządna zamorska kolacja.
może sobie oczywiście zrobić. Okej, no i tutaj mamy już pas u Rybikao. Zdecydowanie jest to dobra decyzja z jego strony, bo tak jak mówię, no nie ma czym tutaj odrzucić sobie tych trzech kart, przez co też nie ma no tutaj bardzo jak się rozstawić i czym grać.
Okej, jaskółka, złocista piana, więc jakieś karty alchemii. No to na pewno Bredko liczy sobie na dobranie scenariuszu. Na pewno liczy na dobranie scenariuszu. Czy też właśnie tutaj jeszcze Sigwalda. Oczywiście też Sigwald w połączeniu właśnie z Knutem też jest bardzo dobry. I na pewno lepiej by to działało niż połączenie Mardromy z jakąś inną sojuszniczą jednostką. No i dobra. I teraz pytanie, czy Bredko chce to grać dalej? Czy może niekoniecznie? Teraz Rybikao dostał Ace'a. Okej, gra sobie teraz w taki sposób. Ma też błogosławieństwo na ręce, więc teraz może tutaj nawet sobie Bredko rzucić na spokojnie tego Knuta. Dzięki czemu może obijać sobie właśnie po tym Morgwarku. No bo oczywiście jak Morgwark w tym momencie sobie zginie, to przeniesie się na cmentarz. Okej, i tutaj też fajnie zagrana sobie właśnie jaskółeczka, przez co też wyleciała sobie tutaj oczywiście krucza matka. Okej, i to teraz tutaj jeszcze pewnie polecą łowcy. A jednak nie, jedna skeligijski maruder, okej, jedna skeligijski maruder.
Jest wybrańcem Boga.
Okej, no i teraz jest pas. Na 7 kartach, okej, to też jest bardzo dobra decyzja. Mógł tutaj oczywiście pograć sobie, popróbować jeszcze pograć sobie tym knutem właśnie, ale okej, to jak najbardziej jest dobra decyzja ze strony Bredko. Rybikao też delikatnie się odciążył teraz już widzę, bo oczywiście Morka sobie odrzucił. I teraz tak, harcownik jeden jeszcze u niego pozostaje w talii, teraz go dobrał. I w ogóle tutaj nie była grana Birna jeszcze, nie była grana Birna, nie ma Koral. Teraz dopiero doszła Koral, okej. Jest totem, no dobra. Nie jest to najgorsze, nie jest oczywiście to najgorsze, ale tutaj znowu Bredko dostał wszystko, naprawdę, oprócz oczywiście scenariusza, okej. Jedyne, czego brakuje w tym momencie Bredko, to scenariusz, ale zauważmy to, że ma właśnie. Miał bardzo mało kart w talii, przez co i tak, i tak była oczywistość, że ten scenariusz sobie dobierze, czy po prostu zmuliganując jakąś kartę, czy z Birny. Tak czy siak tutaj ten scenariusz na pewno by dostał. No i dobra, na razie rzucony na razie tutaj obrońca, wojownik tutaj da tylko krwawienie. Okej. I teraz pytanie, czy teraz zagrany scenariusz, czy może na razie... Okej, teraz zagrany scenariusz.
Jednako ufajcie i sercu, i rozumowi.
Spoko. I teraz pewnie poleci sobie tutaj jeszcze mówczyni klanu. Kruka oczywiście. I potem poleciałby tutaj raczej sobie już Sigwald, albo jeszcze wcześniej Birna. Tutaj... Okej, tu grany jest totem. Nie dostał w ogóle Haralda. Szkoda tego Haralda, że nie poleciał.
Sięgajcie, gdzie wzrok nie sięga.
Okej, tak jak myślałem, drugi mówca klanu zagrany. Bardzo fajne punkty oczywiście tutaj sobie Bredko robi.
Czerń i krzyk!
I teraz tak, Birna jest druidem? Nie, Birna jest człowiekiem, okej. Więc w tym momencie Birna faktycznie może polecieć. Okej, to naprawdę jest bardzo fajne teraz. Ten krwawy orzeł siadł bardzo, bardzo fajnie tutaj. I jednak Harald oczywiście jest. Zapomniałem też o tym krwawym orle.
Dawać łajzy! Wyśpijcie się po śmierci!
I okej, i Haraldzik na jeźdźcu. Bardzo, bardzo fajnie to wszystko teraz tutaj wyszło. Rybikao. I Net tutaj ma przebicie na razie. Okej, i teraz co? Teraz gram Bredko Birnę, czy jednak tutaj...
Kim ty jesteś, żeby nas oceniać?
Okej. Okej. Tutaj też fajnie <laughs> ten Drakar tutaj uderzył, aczkolwiek no oczywiście tego nie chcę tutaj od razu używać, tym bardziej, że tam jeszcze był rozkaz. To nie ma na razie żadnego większego znaczenia. Bo oczywiście tutaj... Okej, teraz zginie tutaj obrońca.
Po moim zimnym trupie.
Zdecydowanie teraz zginie obrońca, okej. Tylko oczywiście Morgwarg uderzający tutaj w Sigvalda, no nie, tak się po prostu tutaj nie gra, to tak nie może wyglądać. Teraz tak. Myślę, że w tym momencie poleci sobie Knut.
Niech bogini chroni cię od złego.
W każdej zbroi znajdzie się szczelina.
Albo jeszcze obrońca. Bez błogosławieństwa, jak najbardziej. Myślałem tylko, że właśnie najpierw poleci sobie ten Knut jeszcze, ale faktycznie lepiej obrońcę, żeby tutaj mieć pewność, że ten Knut zostanie utrzymany przy życiu.
Kobiety, dzieci, starcy, nie oszczędzamy nikogo!
Bo oczywiście też tutaj jeszcze Rybikao dysponuje blaskiem chwały połączonym oczywiście z Ace'em. I tutaj żądzę krwi 3 też nie jest mu jakoś na razie zbyt ciężko oczywiście tutaj sobie ustawić, bo wystarczy, że po prostu
Załatwimy to po mojemu.
trafi Skoral, powiedzmy w krótszą matkę, albo na przykład nawet i w tą Birnę i wtedy ten Ace naprawdę tutaj zrobi bardzo, bardzo fajne value. Ale zobaczymy. Tutaj oczywiście troszeczkę połączenia takiej alchemii z Sylwundem. Okej, jest grany Ace. Jest grany Ace. Na trzech właśnie tutaj żądza krwi.
Skellige i Cintra stoją razem.
Jest Juta. Juta uderzona na pewno w obrońcę. Okej.
Zaczynajmy więc. Niech Freja wskaże zwycięzcę.
Aha, w ten sposób, dobra. I teraz lidera. Okej, rzuci sobie obrońcę, znaczy blokowanie, trafił w obrońcę.
Noszę, kiedy uciekają.
Okej, bardzo, bardzo fajnie. No i to jest przebicie dwukrotnie większą ilością punktów teraz dysponuje Rybikao od Bredko.
Człowiek to jeno arogancki zwierzę.
Okej, tutaj oczywiście Mardroma w Sigvalda. Bardzo, bardzo fajne zagranie.
Okej, tutaj poleciała Koral.
No, ostatecznie.
Koral, to nie, to bardzo nieprzyjemne. Powiem wam, aż mnie troszkę zabolało.
Lepiej, żebyśmy się pod topory nie napotykali.
To było bardzo, bardzo niefartowne i nieprzyjemne. I to nawet takie coś w tym momencie może tutaj przegrać grę Rybikao. Bo zobaczmy, gdyby dostał tutaj cokolwiek innego, choćby nawet jakieś oszałamiające uderzenie, czy zamaszysty cios, byłoby znacznie, znacznie lepiej. Okej, tutaj poleciała znowu Mardrome.
Niech mnie kraken pochłonie.
No i ten harcownik sobie z ręki. I pytanie teraz, czy to wystarczy? Czy to teraz wystarczy? Jeszcze sam Mardrome, teraz poleci sobie Knucik. Teraz leci Knut.
Pokaż, na co cię stać.
Oczywiście tak. Knut w Sigwalda. Bardzo, <laughs> kurczę, piękne zagranie. I teraz Sigwald poleci tutaj w tą jedynkę, najprawdopodobniej zostanie tam uruchomiony. A jeszcze nie w tej turze. Okej, jeszcze nie w tej turze. Teraz tutaj zbija mu to muczynie klanu. Ale to jest za mało punktów, proszę Państwa. To jest za mało punktów. I Bredko wygrywa tutaj to starcie 2-0. Przez co wygrywa również cały turniej siódmej edycji Kronik Gwinta Pogromcy Potworów, więc oczywiście duże brawa, duże gratulacje. Jak najbardziej temu zawodnikowi się należą. Więc no dziękuję, że byliście, dzięki za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie o lajkach, o subskrypcji i o sprawdzeniu linków w opisie. Także niaura.